O wdzięczności dzieci i konflikcie międzypokoleniowym pisze w jednym z fragmentów komedyjki Odludki i poeta. Mam zaszczyt zaprosić pana Henryka Zasępę, przewodniczącego Rady Miejskiej w Łowiczu.
Baśnie. Stare powieści o wdzięczności dzieci. Pókiś córce potrzebny, pótyś ojciec drogi. Sprzeciwisz się w czymkolwiek, z ojca tyran srogi. Zmusiłeś ją nareszcie i dobrze się stało. To dobro nie najlepsze, dla niej zawsze mało. A cóż dopiero przymus, gdy zły obrót bierze. Złorzeczenia rodzicom to dziecka pacierze. I jakąż z losu córki możesz mieć nadzieję? Czego się troszczysz? Po co ci głowa siwieje? A jeśli gwałtem ją zniewolić usługą, daj majątek, a dawszy, nie popasaj długo. Wtedy dzwony żałoby oświadczą ci dzięki i dostaniesz nagrobek z twego zięcia ręki.
Trzeba by. Dawnymi czasy, jak pewna wieść niesie, czterech podróżnych zabłądziło w lesie. Mróz był tak mocny, noc była tak ciemna, że chęć podróży stała się daremna. Ogień więc rozłożyli i dnia czekać uradzili. Trzeba by, rzecze jeden i poziewa, przynieść więcej drzewa. Trzeba by, rzecze drugi, legając jak długi, rozszerzyć ogniska, by wszystkich grzało z bliska. Trzeba by, zamruczał trzeci, czym os- o, zasłonić od zamieci. Trzeba by nie spać, bąknął czwarty, na łokciu oparty. Tak każdy powiedział, co wiedział i myśląc jeszcze o lepszym sposobie, zasnął sobie. Cóż z tego? Ogień zgasł, a nieostrożni pomarli podróżni. Gdzie bez czynu sama rada, biada radźcom, dziełu biada.
Miłość. Miłość kobiety ma wszystko nagrodzić? Miło by wam było tym snem się uwodzić. Gdyby nie przebudzenie za bliskie, niestety. Wierzysz, biedny, kobietom? Hmm, nie znasz co kobiety. Kocha cię, mówisz. Kocha? Przysięgać ci będzie. Życie swoje narazi w szalonym obłędzie. Puszcza, byleby z tobą, powabem ją znęci. Spokój, imię, majątek, wszystko ci poświęci. Wtedy tylu dowodom raz zaufasz przecie, uwierzysz, że nad ciebie nic już nie ma w świecie. Pomyślisz, że i cnotą, chcąc się jeszcze szczycić, musi jak powój drzewa ciebie się uchwycić. Ale nie! Sama nie wie, mniej czuła czy płocha, czy jutro będzie kochać tego, co dziś kocha. Ginie, kona dla ciebie i nie zna po chwili. W ten czas niech się twój umysł wstrzymywać ją nie sili. Twoje prawa są <laughs> niczem. Twój gniew nic nie znaczy. Z twoich wyrzutów się śmieje, cieszy się z rozpaczy. O, ten, co swoje szczęście połączył z kobietą, chwycił gałąź bluszczową nad przepaścią skrytą. Urywa się i pada, ginie wśród kamieni. A na górze bluszcz bluszczem znowu się zieleni. Dziękuję.
Motyl. Z pięknej róży motyl płowy, wychyliwszy trochę głowy, zwołał braci rój niestały. Nuż prawić morały, stałość wychwalać, do cnoty zapalać i we wszystkim, co rozprawiał, siebie za przykład stawiał. Słowem nagadał i nałajał tyle, że o poprawie myśleć zaczęły motyle. Wtem jakiś młodzik na fijałku siada i tak powiada. Nie wierzajcie, co on prawi. Ja powiem, czemu latać go nie bawi. Oto przed kilką chwilami, gdy aż do znoju swawolił z kwiatkami, nadszedł starzec, co kosą wszystko w swojej drodze wycina i niszczy srodze, co ciągle idzie, nigdy nie odpocznie w trudzie, ten sam, co go czasem ludzie nazywają, nadszedł, a wkoło ostrym tnąc żelazem, podciął i braciszkowi skrzydełka zarazem. Dlatego stałość chwali. Jedne lubi różę, bo już sam latać nie może.
Nie jest to moją myślą, młode, piękne panie, często zbyt płoche pochwalać latanie, ale słuchając niejednej matrony, trzeba wyznać z drugiej strony, że i to motyl, ale motyl obarczony.
Zemsta, Aleksander Fredro. Akt drugi, scena ósma. Papkin i Klara. Jak w dezertej Arabii złotosiejny wzrok Febowy niesie skwarem śmierć lilii, aż nakłoni białej głowy, a zebrana na błękicie płodorodna kropla rosy wraca zwiędłej nowe życie i unosi pod niebiosy. Równowładna, równoczynna, prezencyja twoja miła, starościanko miodopłynna, dla twojego sługi była. Jużem bliski był zwiędnienia, gdy twe oko wszystko zmienia, oby kiedyś dały bogi, abym niosąc odwet drogi, niczym czas raźniej machnie kosą, był twym żarem, był twą rosą.
Równie z rytmu jak z oręża, tak sławnego dostać męża jest zaszczytem białogłowym. Ale każdy dziś młodzieniec miłosnymi czczymi słowy zwykł przeplatać ślubny wieniec. Trudnoż zawsze dawać wiarę.
Cóż nie wierzyć, wielkie nieba, że się kocha piękną Klarę, czyliż na to przysiąg trzeba?
Że się kocha nie potrzeba, a że zawsze równie będzie i przysięga nic nie znaczy.
Ach, na serca mego grzędzie niech twe ziarnko bujać raczy, a zadatek ten twój mały puści korzeń wiecznotrwały.
W dawnych czasach rycerz prawy lub ozdobiał wieńcem sławy, lub staczał krwawe boje, nim oświadczył miłość swoje. Ku czci drogiej swej kochanki w turniejowe wjeżdżał szranki. Tam na kopię dzielnie gonił, po dziesięciu zsadzał z koni i dopiero gdy się skłonił wziąć nagrodę z lubej dłoni, błagał, aby sercu miła kochać mu się pozwoliła, by mu wolno pod jej barwą kruszyć kopie, miecze ścierać, dla niej tylko żyć, umierać.
Z tego stroju i z tej broni marsowego znać piastuna, co w rycerskiej zbiegł pogoni od bieguna do bieguna. Oby moja Artemiza, światu groźne po żelazo, krwią jak gąbka napęczniałe przemówiło choć tą razą, wam na wiarę, mnie na chwałę. Gdzie na skałę gród kamienny, gdzie działami mur brzemienny, gdzie bagnetów ostre wały, gdzie sklepienie i zdzic i szabli, tam był Papkin, lew zuchwały, strzelec boski, rębacz diabli. Jęk, szczęk, krzyk, ryk, śmierć dookoła, tu bezbronny pardon woła, tu dziewica ręce łamie, matka płacze, dziecię kwili, ale spada moje ramię, ci co żyli, już nie żyli. Przebacz zapał zgrosko krwawy rycerskiego uniesienia, ale widzisz, dość mam sławy, brak mi tylko pozwolenia, bym fortunnych stanął w rzędzie, których celem Klara będzie.
Więc zezwalam.
Przyjmij śluby.
Hola, teraz lata próby, w nich dowody posłuszeństwa, wytrwałości i śmiałości.
O królowo wszechpiękności, ornamencie człowieczeństwa, powiedz, w ogień skocz papkinie, a twój papkin w, w ogniu zginie.
Nie tak srogie me żądanie. Klejnot rycerskiego stanu pastwą ognia nie zostanie. Lecz powtarzam waszmość panu, posłuszeństwa, wytrwałości i śmiałości żądam próby.
W każdej znajdę powód chluby.
Posłuszeństwa chcąc dać miarę, milczeć trzeba sześć miesięcy.
Nic nie gadać.
Tak, nic więcej. Wytrwałości zaś dam wiarę, gdy o chlebie i o wodzie.
Tylko przebóg niezbyt długo.
Rok i dni sześć.
Jestem w grobie, ale zawsze twoim sługą.
Zaś śmiałości w tym sposobie da mi dowód, kto dać zechce. W oddalonej stąd krainie jadowity potwór słynie. Najmężniejszym trwogą bywa, krokodylem się nazywa. Niech go schwyci i przystawi, moje oko nim zabawi, bom ciekawa jest nad miarę widzieć żywą tę poczwarę. To jest wolą niewzruszoną, a kto spełni, co ja każę, ten powiedzie przed ołtarze, tylko tego będę żoną.
Krokodyla, tylko tyle. I co za koncept u kaduka. Pannom w głowie krokodyle, bo dziś każda zgrozy szuka. To dziś modne, wdzięczne, ładne, co zabójcze, co szkaradne. Dawniej młoda panieneczka mile rzekła kochankowi, daj mi luby kanareczka, a dziś każda swemu powie, jeśli nie chcesz mojej zguby, krokodyla daj mi luby. Post, milczenie, wszystko fraszka. Straży przy mnie nie postawi, ale potwór nie igraszka. Czart, nie papkin go przystawi.
Rada małpa, że się śmieli, kiedy mogła udać człeka, widząc panią raz w kąpieli, wlazła pod stół, cicho czeka. Pani wyszła, drzwi zamknęła. Małpa figlarz, nóż do dzieła, wziąwszy pański czepek ranny, prześcieradło i zwierciadło, szóst do wanny. Dalej kurki kręcić żwawo, w lewo, w prawo, z dołu, z góry, aż się ukrop puścił z rury. Ciepło, miło, niebo, raj. Małpa myśli, to mi graj. Hejże, kozły, nurki, zwroty, figle, psoty, aż się wody pod nią mącą. Ale ciepła coś za wiele.
Trochę nadto, ba, gorąco, fraszka. Małpa nie ciele, sobie poradzi. Skąd ukrop ciecze, tam palec wsadzi. Aj, gwałtu piecze! Nie ma co czekać, trzeba uciekać. Małpa w nogi, ukrop za nią, tuż, tuż w tropy, aż pod progi. To nie żarty, parzy stopy. Dalej w okno, brzęk, uciekła. Że tylko palce popiekła, nader szczęśliwa. Tak to zwykle małpom bywa.
Na dziedzińcu przy kurniku krzyknął kogut kukuryku, kukuryku, krzyknął drugi. I dalej w czuby biją skrzydła jak kańczugi. Dziobią dzioby, drwą pazury, aż do skóry. Już krew kapie, pierze leci, z kwoczką uszedł rywal trzeci. A wtem Indor dmuchnął hola, stała się jego wola. O co idzie, o co chodzi? Indor was pogodzi. Na to oba każdy sobie przedrzeźniał się mej osobie. Moi panowie, Indor powie, niepotrzebnie się czubiło, przedrzeźniania tu nie było. Obydwa z jednej zapialiście nuty, boście obydwa koguty. Kiedy głupstwo jeden powie, głupstwo drugi mu odpowie. Potem płacą życiem, zdrowiem, co rzec na to, wiem, nie powiem.
Zupa z gwoździa. Mówią ludzie, że przed laty cygan wszedł do wiejskiej chaty, skłonił się babie u progu i powitawszy ją w Bogu prosił, by tak dobrą była i przy ogniu pozwoliła z gwoździa zagotować wieczerzę. I gwóźdź długi w rękę bierze. Z, z gwoździa zagotować wieczerzę, to potrawą całkiem nową. Baba trochę wstrząsła głową, ale baba jest ciekawa, co to będzie za przyprawa. W garnek zatem wody wlewa i do ognia kładzie drzewa. Cygan włożył gwóźdź powoli i garsteczkę prosi soli. Ej, mamuniu, do niej rzecze, łyżka masła by się zdała. Niecierpliwość babę piecze, łyżkę masła w garnek wkłada. Potem cygan jej powiada: hej, mamuniu, czy tam w chacie krób garsteczki wy nie macie?
A baba już niecierpliwa, końca, końca tylko chciwa, garścią krupy w garnek wkładła. Cygan w ten czas czas swój zgadł. Gwóźdź wydobył, kaszę zjadł. Potem baba przysięgała niezachwiana w swojej wierze, że na swe oczy widziała, jak z gwoździa zrobił wieczerzę. W naszej propinacyi coś pono tak spadnie. Kto cygan, a kto baba, łatwo każdy zgadnie.
No właśnie. To cały Fredro, znakomity obserwator, niezrównany mistrz ciętej riposty. W pamięci pozostaje jako komediopisarz, znakomity humorysta, jeden z wirtuozów polszczyzny. Fredro bawił się, pisząc swoje komedie i chciał bawić nas. Na zakończenie chcemy Państwu zadedykować piękne przesłanie fredrowskie z wodewilu Nowy Don Kichot, czyli sto szaleństw. I tutaj proszę pana starostę.
Nie szukajmy wśród marzenia szczęścia, co się stokroć zmienia. Jak cień własny nas uwodzi, gdy go gonim, to uchodzi. Między swemi, w swojej ziemi, żyjmy zgodnie i swobodnie. Tylko miłość, stałość, cnoty mogą wrócić nam wiek złoty.
Właśnie, tylko miłość, stałość, cnoty mogą wrócić nam wiek złoty. Ja bardzo serdecznie Państwu dziękuję, że przyłączyli się do akcji Narodowe Czytanie. Gorące brawa dla wszystkich Państwa, którzy czytali. Zapraszamy Państwa tutaj. Zapraszamy.